A co? Rób to zdjęcie ładne.
Dobrze będzie, no.
Samba, żeby dobrze nagrał. Eee, do kamery. Brawa. Hej. Zapraszam kapitanów jeszcze raz. Witam. Kapitanie, prawa, lewa. Piłeczka czy piłka?
Wyjazd! Super! Jedź! Nie fauluj! Brawo! Wyjazd! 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 Wypierdol to!
Sędzia fauluje!
Jedź! Oba napraw!
Adrian do boku!
Dobrze, dobrze, Adi!
Tomek, szybciej piłą zagraj!
Ładuj to szybciej! Aduś! Co jest?
Ja panu powiem tak, no. Ten zawodnik, który strzelał na sto procent.
Nie byłem. Nie byłem, kurwa.
No dobra, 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 gramy panowie! Dawaj, przyjemy cię! Brawa!
Raz.
Olo!
Brawo, jest!
Olo!
Komu?
Góra jeden!
Jeden! We trzech jesteście, zabrać mu!
Olo!
No, no, ruszyć!
Brawo, brawo! Brawo!
Andrzej! Chodź!
Będę szedł do auta na chwilę, bo wodę mam tam popić.
Chyba chyba piwo.
Piwo później. Na razie wodę. Ja to później posłuchaj.
Co to się dzieje? Biją się to. Co?
Nic. Moja torba leży.
No i
Oby się nie przydała.
Gdzieś ty mi uciekł.
Cześć.
Chodź.
Bardzo ładnie.
Co to jest, kartka?
Nie wiem.
Jednego drugiego.
Aha.
Aha.
A za co?
Nie wiem właśnie.
Uderzenie przeciwnika. Za co się
Tak.
A co, walno go?
Jeden i drugi się uderzyli. Słusznie?
Czasami tak bywa.
I co, zostały dwie czerwone?
Nie wiem.
Jak to?
Wie? Bo nie widziałem. Pierwszy sędzia przecież powiedział, nie?
Oj, dwóch. O, i ten też Tomek idzie do czerwoną. Już.
Sam ktoś Ty, jak tam słyszysz?
Ale, ale po co, po co?
W porządku?
Osłabiłeś?
Co, to nie, to jest ja se
A nie, pytam czy w porządku tego.
Paweł, koszulkę ściąg w tej chwili.
I do szatni.
Paweł, nic nie rób teraz.
Po co? No, nawet nie wiem, o co chodzi.
Brawo, Edi!
Wyjazd, wyjazd! Super! Ręka! Ręka, co ty chłopie? Łap! Kurwa! Biega jeden z tyłu. Przejdzie, przejdzie! Jest! Brawo, Paweł! Brawo, brawo! Bierzemy się do siebie.
Dawać panowie, jeszcze, jeszcze dajemy!
Nie, piłki nie baw się! Paweł, czas, przyjmij! Dojdź tam, dojdź tam do niego! Bartek, jeszcze raz to samo! Bartek, bateria jest! O! To jest kurwa! Brawo, panowie!
Co strzelił?
Dobrze, Bartuś.
szesnaście wyjść.
Topi!
Kurwa!
Brawo, brawo panowie!
Jedź! O, brawo!
Głosi!
Jest błąd!
Puść go już, jedź Adaś! Warto!
Brawo! Brawo!
Uderz Paweł!
Tak,
Brawo, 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 brawo!
tak, już nie.
Powrót! Chodź Jędrek!
Teraz zobaczcie.
Jest!
Brawo!
Druga! Jędrek! Cukiereczek! Pąpeliczku!
Tonio! Tonio!
Pomóżcie tam! Tak jest! Jest! Brawo!
Brawo, Kuba!
Kuba!
Ostatni ile?
Teraz, brawo! Pięknie, jedź! Jedź!
Strzał!
Nasze! Wracamy!
Jest! No dawaj, dawaj, jesteś na swojej połowie.
Ej!
Dlaczego?
Płatno wchodzisz, chłopie, kurwa.
Nie, łatwo wszedł.
Ale on, on wchodził tak. Łapać, ej! Wyskocz, wyskocz, Paweł!
Do przodu!
Teraz! Nie daj, nie daj strzał!
Przytrzymaj!
Dawaj,
Teraz! Jedź! Puść go! Ja pierdół.